Dzień dobry, kochaniutcy. Zrobimy teraz bliźnięta, wrzesień, październik. Trzeba z tym ruszać, prawda? Troszeczkę czekacie na mnie, mam nadzieję. Pamiętajmy, że nie jest to dalszy ciąg. E, może nie trafić teraz na przykład do pewnych osób, może teraz ktoś inny ma coś usłyszeć, a może będę się powtarzać, także musicie potraktować to z przymrużeniem oka. Pamiętajmy, że to nie jest sesja indywidualna. Wiem, że się powtarzam, ale warto przypomnieć dla co, nie, dla co niektórych, żeby nie brali to tak zbyt do siebie. Ja będę mówić wszystko, co mi się tutaj pokaże. Może ktoś akurat słuchając ma coś usłyszeć ode mnie. Dobrze, zobaczymy na razie w kartach w energii, <clears throat> co tu słychać dla bliźniaka. Na ten wrzesień, październik, bliźniaku. Co tu się dzieje? To tylko wy będziecie pamiętać, czy się powtarzam, czy nie. Czy to może jakiś dalszy ciąg będzie czegoś. Zobaczymy sobie, mamy taki pierwszy rozkładzik. I teraz tak, na bliźniaku decyzja na samej górze rozmowy. Taka jedna malutki, taki jeden malutki tekst. Bliźniaku, jeżeli miałeś się, czy miałaś się już rozstać, ale gdzieś to przegadaliście i to rozstanie jest takie, no już, już nieważne, ale jednocześnie gdzieś z tyłu głowy myślisz nad tym jeszcze, to ja sobie tylko wyłożę właśnie na to kartę. Pewnie to nie jest do wszystkich, ale to musisz sobie sam indywidualnie gdzieś um, no, poczuć, czy to akurat jest do Ciebie, czy nie. Zobaczmy tutaj właśnie te rozstanie takie, taki malutki szczegół. Także rozstanie, które miało wyjść, miało wyniknąć, się gdzieś tam zatrzymaliście, przegadaliście, machnęliście ręką. Sprawdzamy właśnie dla takiego bliźniaka. I właśnie o takim zawieszeniu mówimy. Zawieszone rozstanie. Jeżeli bliźniaku hamuje Ci tylko i wyłącznie to, że macie jakiś wspólny dom albo mieszkanie i po prostu nie chcesz robić tej jazdy, bałaganu i tego wszystkiego, no to to nie jest zbyt dobre, bo tu jest pokazane, że sam dom nie wystarcza, przeszłość, coś w głowie jest takiego, co po prostu może w tej relacji Wam przeszkadzać. Więc chodzi mi o to, że nie żyjcie dla siebie tylko i wyłącznie poprzez to, że, mm, że trzeba, albo po prostu no jedno nie chce się wyprowadzić, drugie nie chce się wyprowadzić, tak mieszkacie i po prostu machacie ręką, dobra, już jest okej. Nie. Tu jest pokazana karta, że dla takich rzeczy, takich argumentów lepiej ze sobą nie zostawać. Informacja, no to ja informację mam bardzo, bardzo taką mocną i to nie jest do wszystkich. Zamykamy te drzwi. Nawet jeżeli po prostu coś jeszcze jest tam, to ja nie widzę tutaj już takiej bliskości, seksualności. Lepiej coś zakończyć. I to jest tylko dla bliźniaka, który już chciał to zrobić, ale cię powstrzymało. Może to, że po prostu no nie ma sensu, bo może cię nie stać na to mieszkanie czy coś. Nieważne.
To sobie nadmuchaj materac w innym łóżku, czy tam w innym pokoju. Chodzi o to rozstanie samoistne, że warto by było to jednak gdzieś konsekwentnie zrobić. Dobra, czyli to jest tak. Z pierwszych kart wynika rozstanie, które jest zawieszone. Co jeszcze z tych tak kart może być? Ciekawe, co tutaj jest. To jest dziecko, to jest córka na pewno. Kobieta z kobietą um, i córka. Który bliźniak ma żal do córki, albo odwrotnie. Córka ma żal do któregoś bliźniaka. Chciałabym zrobić rozkładzik na matkę i córkę. Można co najwyżej odwrotnie zrobić syn z ojcem, bo to też można tak. No ale pozostanę przy tym matka i córka. Coś jest, nie wiem, czy to jest żal, więc po prostu wystawię na to kartę i zobaczę, co tam się dzieje, matka i córka. I które z Was ma coś usłyszeć? A mi jeździ po brzuchu, będę musiała coś zjeść. Jest dziecko. Mamy tą kartę dziecka. <clears throat> Ale to nie jest między Wami informacja. Między Wami tutaj jest wszystko w porządku. Wiadomo, jak to matka z córką czasami. Ale to jest informacja o Waszej córce i nie malutkim dziecku, a już dorosłej córce. I tutaj są jakieś kłamstwa ze strony partnera. Więc jest coś. Jeżeli Ty jako matka, przepraszam, dogramy sobie. Jeżeli Ty jako matka masz jakąś intuicję, że ten partner jest nie okej, że coś się dzieje, <clears throat> no to mam tutaj taką sugestię, żebyś Ty porozmawiała jeszcze z tą córką. <clears throat> No nie można na nią wpłynąć, ale tutaj jest jej przyszłość, gdzie jest pokazane, że ona albo jest po rozstaniu, jest załamana, albo po prostu dobrze by było, żeby się rozstała. Ale najprawdopodobniej najbardziej mi pasuje karta zdrady, jakby ten partner ją zdradzał bądź wykorzystywał. Ogólnie to są maski, czyli coś nie w porządku, coś, jakieś kłamstwa są. Jeżeli to się gdzieś z tobą, bliźniaku, a jednocześnie matko, zgadza, to co najwyżej możesz po prostu dać bardzo dużą bliskość swojej córce, żeby ją gdzieś uspokoić w tej, w tej, tej sytuacji, okazać dużo miłości. Jest jeszcze karta mówiąca o tym, że ta przyszłość nadejdzie. Są pięknie otworzone drzwi, więc jest tutaj znalezienie miłości i partnera odpowiedniego, ale coś pierwsze musi się tutaj zniszczyć, zburzyć, musi wyjść na jaw jakieś kłamstwo. Um, ale może właśnie trzeba będzie coś zrobić takiego, żeby nawet wyszło to na jaw. Więc jeśli masz, matko bliźnie, bliźniaku, intuicję, no to warto by było otworzyć może tej córce oczy tutaj. Taka informacja. Więc matka z córką, zawieszony związek, idziemy dalej. Zrobimy sobie, kochani, trochę bardziej w energii jeszcze. Widzicie, ja tylko uderzam w informację Także no, to nie dla wszystkich, prawda? Nie wszyscy się odnajdą w tym. Zobaczymy sobie troszkę pracy, trochę miłości, trochę zdrowia i trochę przyjaźni. Na pracy. O, mocna, konkretna informacja, znaczy jeszcze nie informacja, dla bliźniaka, który, mężczyzna czy kobieta, tutaj jest totalnie zamknięcie pracy. Ktoś odchodzi mi z pracy. Widzicie, informacja jest tylko dla takiej osoby, która absolutnie zamyka rozdział swojego życia w tej pracy. I już sprawdzamy, co tu się dzieje. Propozycja kolejna, kochani, nie przejmujcie się. Wrzesień, październik i już jest karta mówiąca o tym, że dostaniecie ofertę nowej pracy. Oczywiście to samo nie przychodzi, trzeba gdzieś tam pochodzić za tym, ale jest. <clears throat> Najgorsza karta jest tutaj jeszcze takiego, takiej pułapki blokady. Moim zdaniem jest tu jeszcze informacja, że warto by było nawet zamknąć te drzwi. Warto się zwolnić z pracy na rzecz nowej pracy. Więc, ale tylko wtedy, jeżeli bliźniaku czujesz się w tej pracy, jakby wszystko po prostu miało cię zaraz, nie wiem, wycisnąć z ciebie wszystko. Życie jest jedno. Nie jest warto naprawdę spędzić całego życia w jednej pracy, która jest dla nas gdzieś niekomfortowa. Nie za wszelką cenę. Tu jest karta mówiąca zdecydowanie o tym, że czas jest rzucić pracę, chyba że już rzuciłaś czy rzuciłaś, to tutaj jest właśnie propozycja nowej pracy. Powinna wyniknąć naprawdę już teraz, za chwilę. No, zdecydowanie. Ładna karta, karta tutaj wiary, boska karta, czyli opieki nad wami, więc rzucać robotę. <laughs> Rzucać robotę. Um, co tu jeszcze mamy? Hmm, czy z tego można coś jeszcze wycisnąć? Jeszcze bym chciała coś powiedzieć. No, mamy tutaj jeszcze kartę mężczyzny bądź partnera, partnerkę. Czyli chciałabym jeszcze do, wyłożyć kartę dla bliźniaka, który ma partnera bądź partnerkę, bo tu jest taka małżeńska, partnerska karta. Więc jeszcze jakaś informacja do waszego partnera płynie po prostu. Zaraz sprawdzimy. Dobra. I sprawdzamy. O, co wypadło. Taka. I tu jest tak. Ale tylko do takiego partnera, który jest bardzo długo w jakiejś pracy, bądź nie ma w ogóle pracy. To taka informacja idzie. Więc już sprawdzamy. Widzicie, jakie tutaj trzeba jeszcze spełniać warunki, do kogo to jest? <laughs> Przekaz dla kogo? Więc albo bez pracy partner, albo bardzo długiej jednej pracy już. Co tu jest?
No, no, to piękna karta jest. Kurczę, naprawdę, tu jest jakaś taka swoja własna działalność. Może namówicie tego partnera czy partnerkę na to, żeby udźwignął sam swój własny pieniądz. Nie wiem jak i dla kogo ta informacja, ale tutaj jest coś takiego, że ten partner ma możliwość posiadania swojego własnego biznesu, ma możliwość stworzenia swojej własnej gdzieś tam czasu, pieniędzy, także warto by było jeszcze się tutaj nad tym pochylić i zobaczyć, czy ten partner, czy partnerka, może to jest jakaś osoba, która tak myślała o tym, a ja tylko tą informacją, tą informacją Was popchnę do tego, mam nadzieję. Zobaczymy na miłości, co tu się dzieje u bliźniaka. Coś z domem, ale ja chyba pamiętam, że w tamtym rozkładzie też było coś z domem. I tutaj nam wyskoczyło jakieś mieszkanie, dom, za mało miejsca, nieodpowiednie już dla Was, albo po prostu nie macie w ogóle tego domu. I tutaj jest właśnie dla takiej, dla takiego bliźniaka informacja. No jedynka, tylko i wyłącznie dom. Tylko że tak, no jakoś tak, żebyście mieli sami kupić ten dom, coś mi tu nie pasuje, bo możecie mieć blokadę, znowu ten diabełek, możecie mieć blokadę na zakupie. Może Was ogranicza wiek, może Was ogranicza to, że kredytu Wam ktoś nie da, może macie za mało tych pieniędzy. Fajnie by było, żebyście jednak postarali się jakąś inną drogą zdobyć ten dom. Um, nie wiem, dlaczego tutaj jest karta na dzieciach, więc albo te dzieci mają Wam pomóc, um, albo, albo może to być taka sytuacja, że nawet państwo na zasadzie w ogóle ubiegania się może jakiś dom, albo zwyczajnie wynajęcie czegoś nowego po prostu. No, jedna karta mówiąca o miłości, to zamiast o miłości to pokazane by jest, został dom i ta zmiana, która już powinna zaistnieć, wrzesień, październik. Chociażby kroki i trzeba mieć wiarę, bo na razie jesteście w pozycji głupca, gdzie możecie myśleć z tyłu głowy, że nikt ci nie da domu, nie, nie stać was na dom. To lepiej tak przestańcie myśleć, bo ja naprawdę tutaj mam ten dom. Tylko gdzieś jakieś, jakieś sytuacje muszą zaistnieć. No albo wasze dzieci wam biorą ten kredyt na dom, wiem, że to jest śmieszne i dziwne, albo po prostu wy macie jakąś pomoc od nich, albo macie zmienić dom po prostu przez wzgląd na dzieci też może być. Może po prostu macie większą ilość dzieci i może trzeba by było pomyśleć o tym. Albo odwrotnie. Wiem, znowu wam wprowadzam mętlik, ale może już dzieci wam wyrastają, może po prostu się wyprowadzam i wtedy macie za duży dom, niepotrzebny dla was taki. Może chodzi o to, że macie po prostu zmienić na coś innego wtedy. Warto się gdzieś tam przemyśleć i, i, i zanurzyć po prostu w głąb i zobaczyć, do kogo ta informacja miała trafić tutaj. Ale coś z domem chyba już wtedy nam też wychodziło, prawda? Na zdrowiu, zobaczmy. Oj, to sto procent tutaj na kręgosłup. Kręgosłup, yy, Ja inaczej powiem. Jeżeli któryś bliźniak cały czas odczuwa, jak to, ból ręki, ból nogi, ból pleców, gdzieś tam to ciało tak nie domaga, no to trzeba by było się zastanowić, czy to nie jest nadmierny stres trzymany wewnętrznie, bo jest pokazane, że gdzieś jest takie coś, jakieś reumatyczne rzeczy, czy po prostu w ogóle takie, takie nerwy, stres nieuwolniony. Gdzieś, bliźniaku, masz tutaj problemy z plecami, więc też fajnie by było nie zwalać tylko na stres, ale jeszcze zrobić sobie może nawet prześwietlenie pleców, bo zdecydowanie karta pleców nam wychodzi, nie ma co gadać. Co tu jeszcze jest? Na przyjaźni. Jakiś bliźniak tutaj musi się tak naprawdę zacząć też starać o jakąś przyjaźń, bo jest pokazane, że jesteś w pozycji obojętnej. Dogram sobie tylko. Właściwie karty zarzucają Wam, że nie interesujesz się i nie zabiegasz o jakąś przyjaźń. Albo Ty, bliźniaku, nie potrzebujesz tego, albo Ty nie zabiegasz o przyjaźń. Coś jest. Ja sobie za to rozkładam kartę. Nie wiem, jak to wyczytać teraz, bo tu jest ciężko jest trafić do jednej sytuacji. Ale jeżeli się bliźniak pokłócił, rozdzielił, czy po prostu się gdzieś zobojętnił na jakąś przyjaźń, to warto jest coś jeszcze wyjaśnić. Niewyjaśnione sytuacje są najgorsze i to jest logiczne, że warto jest coś wyjaśniać. Więc mm, ogólnie chodzi o to, żeby bliźniaku się trochę postarał, czy postarała o tą przyjaźń, bo to musi być wieloletnia przyjaźń tutaj, a jednocześnie ona gdzieś sobie tam zaginęła nam. Także warto jest tutaj jakąś wiadomość, bo nawet karta jest wiadomości, słuchajcie, wiadomość napisać, czy się w ogóle odezwać, tak jakby ktoś Was potrzebował po prostu. Taki mały szczegół, widzicie. Dobra, ale to też może być karta kobieta przy kobiecie, czyli taka też matka-córka. Zaczęłabym się zastanawiać, czy jakaś córka też, może, może to jest połączenie tamtego rozkładu, czy jakieś dziecko Was nie, nadmiernie nie potrzebuje, albo nawet ukrywa przed Wami jakieś swoje osobiste problemy. Może warto bliźniaku wziąć i tak zagadać do tego swojej córki, czy aby na pewno wszystko jest w porządku. Dobrze, idziemy dalej, kochani. Zobaczymy sobie taką bardziej już przyszłościową kartę na ten niby wrzesień, październik, gdzie tu już koniec września, nie? I sprawdzimy, co tu się jeszcze dzieje. Mamy takie trzy karty. To jest bardzo informacja ogólna. O, coś o miłości, kochani. No ale tutaj, no, dupę urywa. Urywa dupę. Coś pięknego, coś pięknego. Jak bliźniak. Jeżeli mamy takiego bliźniaka, który po prostu myślał, już stracił nadzieję na miłość, Bliźniak, miłość idzie wielkimi, pięknymi krokami. Niezwyczajna miłość, nie romans, tylko mega, mega coś zajebistego. I tu jest takie coś jak pokonanie wszelkich w ogóle gór, czy tam jakichś rzeczy, pokonanie wszystkiego. Ty już, bliźniaku, wszystko już zrobiłeś, czy zrobiłaś i naprawdę masz tutaj zasłużoną miłość. Taka informacja ogólna. Czy teraz można to... Czy ten przekaz ma trafić do każdego bliźniaka? Kurczę, no albo już tą bliźniak znalazł miłość, już w niej jest, albo bliźniak naprawdę gdzieś, nie wiem, no stracił nadzieję, nawet się już, um, nawet już nie manifestuje, bo już po prostu gdzieś tam zapomniał o tej miłości, a tu się coś pięknego trafia. Nie mam żadnej informacji takiej szczegółowej, ale wiecie co, jak nigdy nie robię tak do tej informacji, akurat rozłożę sobie na tą miłość karty i zapytam, czy są jakieś szczegóły, na które warto zwracać uwagę związane z tą miłością. Gdzie ta miłość ma się pojawić? Kiedy? Koło czasu to akurat nam za, zamyka nam możliwość sprawdzenia kiedy. Koło czasu pokazuje również, że to już mogło się wydarzyć, więc jestem albo spóźniona, albo może koło Was krążyć ta miłość, czyli możecie być bardzo blisko, albo uderzy w takim nieodpowiednim, w niewiadomym czasie po prostu, że się nagadam, nie? <laughs> Jakkolwiek ciężko jest nam tutaj opisać czas przy takiej karcie. Dobra, sprawdzimy sobie, jak to wygląda. Uspany ten bliźniak, taki po prostu, no nawet z takimi problemami, że gdzieś tam po rozstaniu już wcześniejszym. Nawet musi sam może utrzymywać dom, czy, czy w ogóle takie coś. To jest taka informacja właśnie dla takiego bliźniaka. Dogramy, dogramy sobie. I tutaj mamy teraz tak, na przyszłość, bliźniak, nie będziesz sam. Długo śpisz, długo jesteś samotny. Energia piękna, rodzina. Jak to już pyknie, to już pójdzie po całości. Bardzo szybko z tego będzie małżeństwo. W ogóle to jest przeznaczenia e, bliźniak. Koło czasu też pokazuje, że albo naprawdę już spotkałeś, czy spotkałaś już tą osobę i co najwyżej jest tutaj informacja, że masz tak naprawdę starać się cały czas to, o te uczucia. E, Albo informacja pokazuje o nowej miłości, z przeznaczenia miłości. I tu jest taki malutki szczegół. Kurde, no coś jest z tą pracą u bliźniaka. Jak ty, bliźniaku, się odważysz, przynajmniej taki mały szczegół, i ty zmienisz tą pracę, poruszysz coś, nie wiem, to mogą być szkolenia, kurs, może zwykła zmiana pracy, to macie wziąć i po prostu popchnąć do właśnie tego poznania tej, tej osoby. Hmm. No, jak to już się wydarzy, to będzie z tego ślub. Tyle powiem.
To się pochwalcie później w komentarzu, czy będzie ślub. A w ogóle to bardzo proszę wszystkich o lajki, komentarze, wtedy będziemy wiedzieć, że, że mam nagrywać filmiki. Dobra? I teraz tak, do każdej z tych kart jest jeszcze inne przesłanie. Każda jest już wtedy indywidualna. I ja do każdej rozłożę sobie jeszcze po dwie. Więc mamy taką kartę pokonania czegoś, wygranej, taka po prostu wiktoria, tak? Takie zdobycie czegoś. I zaraz zobaczymy, do czego tutaj to przywołuję, przypisuję. Nie, nie zdobyłeś jeszcze, bliźniaku, nie wycisnąłeś ze wszystkich potencjałów z siebie. Tu jest karta nawet stania w jednym miejscu, zaślepienia. Informacja jest prosta. Odważ się, zrób coś takiego, co jest dla ciebie, co cię uwolni po prostu od wszelakich, nie wiem, czasowo cię uwolni. Tu jest karta druga, która jest pokazana, że siedzisz sobie, już ma wszystko wyrąbane. Potrzebujemy u ciebie, bliźniaku, żebyś ty zawalczył teraz, czy zawalczyła i wykonał takie kroki, takie ruchy, żeby naprawdę zabrać się teraz odpowiednio za taką wolność finansową, za, za to, żebyś nie miał żadnych ograniczeń. Więc to jest do wykonania. Tylko że ty stoisz w miejscu i masz takie zamknięte oko, bo to jest taka zaślepiona karta. Tylko ty tego jeszcze nie widzisz, nie czujesz, że masz potencjał, że masz zdolności do zrobienia czegoś zupełnie nowego. Ja cię tu przekonuję w tym. Karta miłości. I do niej dostosujemy sobie, dowalimy sobie te dwie karty. I karta miłości tutaj jest. No ale ona mówi właśnie o tym, że nie musisz, bliźniaku, nawet niczego szukać specjalnie. Nie musisz być na żadnych aplikacjach i tak dalej, bo jest pokazane, że to samoistnie przyjdzie. Są strzały od wszechświata, czyli to po prostu zostanie ci gdzieś tam wepchnięte na drogę przed twoje nogi. Fajnie by było, nie? Um, jedna malutka rzecz. Jest tutaj karta mówiąca o troskach, zmartwieniach. Bliźniaku, jeżeli masz takie owe troski, może to chodzić o twojego partnera, partnerkę, rodzinę, rodziców, dzieci. Jeżeli są tak zmartwienia, to tutaj co najwyżej mogę Cię pocieszyć, że dzięki tej karcie wszechświata pokazane jest, że to będzie zepchnięte na drugi plan, że sytuacja zejdzie z Twojej głowy, że, sytu- że się rozwinie. Także na pewno, jeżeli jesteś w tej sytuacji teraz kryzysowej, że nagminnie masz problemy, myślisz o czymś bardzo mocno, to jest pokazane, że to się wkrótce skończy. Zajebiście by było, nie? Najgorsze, nie ma nic gorszego, jak budzić się rano i czuć przygniecenie, przygnębienie. E, bliźniaku, wypadła mi karta. Jeszcze mamy trzecią kartę. Trzecia karta jest kartą partnerstwa, ale też ogromnej przyjaźni. Zaraz Wam pokażę.
Coś fajnego. To nie musi być partner, partnerka, to może być wielka przyjaźń nawet. Dołożymy sobie do tego właśnie po dwie karty. Nie wiem dlaczego, czy to nie jest kontynuacja tego, że ty, bliźniaku, masz się postarać tutaj właśnie, żeby wyjść, zawalczyć troszeczkę o tą przyjaciółkę czy przyjaciela. Ale jeżeli mielibyśmy bardziej kombinować i pomyśleć, że ta walka to jest jakaś kłótnia mocna między wami, a jeżeli, nie daj Boże, jeszcze poszło o pieniądze, albo w ogóle czekasz na, na, na zwrot tych pieniędzy, czy w ogóle ktoś od was cały czas ciągnie coś. Jeżeli byśmy mieli powiedzieć, że, że tu jest jakaś wojna i walka pomiędzy tą przyjaźnią, no to powiedziałabym, że możesz mieć problem z odzyskaniem tych pieniędzy, albo nawet nie, nie dawaj tych pieniędzy. Gdybyśmy mieli tą kartę zmienić i powiedzieć o partnerach tutaj, to możecie być nastawieni na walkę teraz o majątek, pieniądze. Między wami będzie ta walka, nie da się jej wyminąć i ominąć, bo się najprawdopodobniej tutaj rozstajecie. Ale też bym powiedziała to trochę inaczej. Jeżeli już macie taką walkę i przepychankę, ale nie myślicie o rozstaniu, tylko wiecznie są kłótnie o tych pieniążkach i tak dalej, a jeżeli to nie ma końca, to wtedy warto jest pomyśleć nawet o, tej roz-, o tym rozstaniu tutaj. Um, mam nadzieję, że Wam nie namąciłam, ale nie uciekajcie jeszcze. Um, mam nadzieję, że ktoś miał coś usłyszeć. No i pewnie, że to się do wszystkich nie zgodzi, tak? Dla wszystkich się nie zgodzi na pewno, jesteśmy tak indywidualni, ale nie uciekajcie, bo jeszcze mamy kartę przesłania na wrzesień, październik. Wyciągniemy dla Was jedną kartę dla bliźniaka. Oczywiście sami najlepiej sobie ją zinterpretujcie, ja Wam pokażę obrazek, a Wy też pomyślcie nad tą kartą, co to może dla Was oznaczać. Ja interpretację też robię sama, więc ja ją zrobię i Wy ją zrobicie, dobra? Wyciągamy kartę pierwszą dla Was. Jest to taka karta. Także możecie się przyglądnąć, co ona dla Was oznacza. Możecie sobie uchwycić ten obrazek i pomyśleć po prostu, jakie ma dla Was przesłanie. Dla mnie ta karta dary. Mhm. Ogólnie takie piękne dary. W ogóle tu jest kosmos, tu wszystko ma w rękach. Y, owoce, warzywa, tu jest bardzo mocno natura, woda spływająca, czysta woda spływająca. Słuchajcie, bardzo piękna karta mówiąca o tym, że również y, bądźcie otwarci na to, co ma wszechświat Wam do zaproponowania. Jest to czyste, naturalne, w ogóle zdarzenia mogą wyniknąć naturalnie, tylko musicie się na to otworzyć. Także na przykład jeżeli chodzi o aspekt pracy, musicie się uwolnić z jakiejś pracy, żeby też się otworzyć na coś zupełnie nowego. Jeśli jesteście w złym, niefajnym związku, nie chcę tu wszystkich rozwodzić, ale po prostu się też trzeba odsunąć, żeby być otwartym na to, co wszechświat ma do zaproponowania. Na wszy- wszystkich aspektach tak jest. W ogóle tak jest w życiu, że jeżeli na przykład chcemy czegoś lepszego i modlimy się o coś lepszego, to zróbmy na to miejsce, żeby to w ogóle chciało do nas przyjść. Um, także jest tutaj takie piękne otwarcie się na coś, co naturalnie do Was spłynie. Voila! Buziaczki, pozdrawiam. Nie zapominajcie o mnie, jeżeli mamy nakręcić kolejny filmik, tego lajka zostawcie tam. No to jest dla mnie taka komunikacja, że mam nakręcać. Buziaczki, pa!